Kości znalezione w wykopie w okolicach mleczarni bada dziś międzynarodowa ekipa archeologów na czele z prokuratorem z I P N-u. Póki co nie wiadomo, czy znalezione szczątki są ludzkie czy zwierzęce.
Jesteśmy na terenie prowadzonych przez spółdzielnię Mlekowita prac budowlanych. Takie nasze były ustalenia z inwestorem, że w sytuacji, kiedy pojawią się jakieś szczątki ludzkie bądź jakieś inne szczątki kostne mogące pochodzić od, od osób ofiar obozu w Działdowie, inwestor nas poinformował i dlatego prowadzimy teraz pracę z udziałem antropologów.
Dawny niemiecki obóz zagłady w Działdowie jest dla nas bardzo ważnym miejscem i zadaniem miasta jest stanie na straży tego terenu. W związku z powyższym, jeżeli mamy informacje o inwestycyjnych działaniach właścicieli gruntów, wtedy podejmujemy takie działania, które mają pomóc tym inwestorom w przeprowadzeniu zakrojonych badań archeologicznych i właśnie jesteśmy świadkami. Mamy tutaj pana archeologa, pana Damiana Swata, który prowadzi szerokie badania archeologiczne i w czasie tych badań została odkryta jama, w której są spopielone kości. Dlatego dzisiaj pojawił się w Działdowie pan prokurator Tomasz Jankowski z Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku. Wraz z nim przyjechała międzynarodowa grupa antropologów, która prowadzi badania, które mają ustalić, czy to są kości zwierzęce, czy to są kości ludzkie, czy należą być może do jednego z byłych więźniów obozu hitlerowskiego, a później radzieckiego w Działdowie.
Znaleźliśmy na tą chwilę pozostałości po koszarach zburzonych w tysiąc dziewięćset czternastym roku oraz jamę śmietniskową z drugiej wojny światowej, a także przypalone szczątki zwierzęce bądź ludzkie, tego to właśnie próbujemy ustalić.
Na ten moment nie wiadomo dużo, wiadomo tyle, że jest faktycznie ujawniona jama ze szczątkami, natomiast czy one pochodzą od ludzi, czy to są zwierzęce, to dopiero w trakcie prac ustalimy.
Myślę, że w tym miejscu należy podziękować panu Marcinowi Królowi, który jest dyrektorem Działdowskiego Oddziału Mlekowity, za bardzo poważne i odpowiedzialne podejście do problemu. Mlekowita jest właścicielem tego terenu i naprawdę poza tym, że wyłożyła własne środki finansowe na przeprowadzenie badań archeologicznych, to także nadzoruje te badania i pilnuje, żeby zostały one wykonane w sposób sumienny, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że zostaną przeoczone jakieś miejsca, w których mogłyby znajdować się ofiary zbrodni hitlerowskich.
O wynikach badań archeologicznych na terenie Działdowa będziemy informować na bieżąco.